Siemano, ja jestem Macfiej i zapraszam was na kolejny film. Tym razem będziemy sobie omawiać nową postać, jest to Solise. Jest ona z leśnych. Powiem wam, że to jest pierwszy raz, kiedy na nią, tak wiecie, bliżej patrzę. Wcześniej tylko widziałem po prostu jej artworka. Jak mówiłem wcześniej na wcześniejszym filmie, wygląda tak samo jak Ahri z Lola. Ogólnie fajny design, podoba mi się. Dobra, jedziemy po kolei. Później przedmiot sygnowany i sobie zobaczymy, jak wygląda w testowej walce, nie? Co ona tam robi. Dobra, pierwsza umiejętność specjalna, czyli ulti. Solise zadaje 280% obrażeń wszystkim wrogom na polu bitwy, oszałamiając ich na jakiś czas. Ta umiejętność sprawia, że na pole bitwy przez 20 sekund spadają kwiaty wiśni. Kwitnący deszcz powoduje także, że wszystkie inne umiejętności Solise mają zwiększoną moc. Na drugim poziomie zwiększona moc do 330% i na trzecim 380%. Czyli AOE umiejętność i dodatkowo, że sprawia, że jej kolejne umiejętności mają większe obrażenia. Jak na mnie całkiem spoko. Taki DPS AOE. Kolejna umiejętność. Solise ciska fiolką w pojedynczy cel, w cel wroga, zadając mu 200% obrażeń i oszałamiając go na jakiś czas podczas trwania kwitnącego deszczu. Wrogowie znajdujący się blisko trafionego wroga także odczuwają skutki tej umiejętności. O, to jest, powiem, że bardzo, bardzo interesujące, bo stunuje kilka postaci, ale tylko kiedy jej ulti jest właśnie odpalone. Całkiem fajne. Obrażenia zwiększone maksymalnie o 215% na drugim poziomie. Na trzecim poziomie efekt ogłuszenia trwa maksymalnie 3 sekundy i na czwartym poziomie obrażenia zwiększone o 230%. Całkiem spoko. Tutaj w pierwszej umiejętności też pominąłem, że dostają stuna wszyscy przeciwnicy, czyli obrażenia AOE plus stun i zwiększone obrażenia z kolejnych skillów. Bardzo spoko. Kolejna umiejętność. Solise przywołuje kwiecistego upiora, który posiada 50% mniej zdrowia i pozostaje na polu bitwy przez 15 sekund. Podczas trwania kwitnącego deszczu kwiecisty upiór zadaje pobliskim wrogom obrażenia o wartości 90% skuteczności ataku Solise, czyli kolejny summon po prostu. No, taki Grezul czy ten, czy tam Baden. <laughs> Drugi poziom. Kiedy przeciwnik atakuje kwiecistego upiora, ten odrzuca 50% otrzymanych obrażeń z powrotem do przeciwnika. O, to jest interesujące. Kiedy przeciwnik atakuje, na trzecim poziomie, kiedy przeciwnik atakuje kwiecistego upiora, ten odrzuca 80% otrzymanych obrażeń, czyli po prostu zwiększa. 80% obrażeń odbija. Masakra, powiem wam, że to jest całkiem spoko. Taki summon tank, nie? Bardzo fajne.
Kolejna umiejętność, ostatnia. Solis błogosławi sojuszniczego bohatera na 8 sekund. Podczas trwania błogosławieństwa obrażenia, które otrzymuje sojusznik, są zredukowane o 20% i odzyskuje on zdrowie o wartości 70% skuteczności ataku Solis na sekundę. O, czyli mamy taki DPS support, całkiem spoko. Efekt błogosławieństwa utrzymuje się tak długo, jak kwitnący deszcz spada na pole bitwy. Czyli zamiast 8 sekund, jak to było w pierwszej umiejętności, może trwać nawet 20 sekund. Masakra. Heal co sekundę przez 20 sekund. Coś pięknego. Uderzenia w twarz zadają Artur... A, to jest jakieś zbagowane. Dobra. <laughs> Ale ogólnie powiem wam, że kurde całkiem spoko. Taki support połączony z depsem. Dobra, przedmiot sygnowany. Zobaczymy, co ona tu ma ciekawego. Kwiecisty upiór atakuje jednocześnie dwóch wrogów. O kurde. To jest ciekawe. Na 10+ kwiecisty upiór otrzymuje dodatkowe 20% zdrowia. Na 20+ 50% zdrowia i na 30+ upiór atakuje jednocześnie trzech wrogów. Kurde, powiem wam, że to jest... Wydaje się być OP. Dobra, zobaczymy jak ten. Powiem wam, że mega podoba mi się ta postać. Wydaje się być bardzo fajna. Dobra, tam jest speed. I zobaczmy, co ona tutaj robi ciekawego. A to jest ten. Okej. No, spoko to wygląda. Troszeczkę dziwne są te ataki z tego przywołańca od niej. Ale jak dla mnie całkiem okej. No ale wiecie, ta walka testowa jest taka. Mogli to by to troszeczkę zupdate'ować. Żebyśmy mogli sobie tutaj ustawiać różne walki czy coś. Ale ogólnie postać mi się bardzo podoba. Myślę, że będzie jedna z ciekawszych. Okej, panie i panowie, to było na tyle. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tej postaci. Jak już mówiłem, mi się bardzo podoba. Zapraszam was na mój Discord. Link znajdziecie pod filmem. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.